Odebrałam sobie właśnie paczkę z Jim Beam. Zamówiłam sobie po raz pierwszy. Mój kucharz mały, co ty tam robisz?
Taki kanał.
Tościki? <laughs> Zamówiłam sobie po raz pierwszy liofilizowaną żurawinę, bo ponoć w tej postaci jest najzdrowsza. Tak wygląda, zobaczcie. Także będę sobie dodawać do owsianki, do jogurtu, do herbaty. Ponoć najzdrowsza właśnie jest, ogólnie owoce liofilizowane są najzdrowsze. Dobra, robimy herbatkę malinową i będziemy próbować. Oliwierek już próbował, mówi, że bardzo dziwna, bo on lubi tą suszoną żurawinę. Ona jest słodka, a ta nie jest słodka, bo ta nie ma cukru. Ej, fajna! Bardzo dobra! Można sobie ale kwaśna. O! Można chrupać. <laughs> Tyle, że no wiadomo, trzeba dodać jak do jogurtu, no to dodać jakiś miód. Ale ogólnie dobra, mnie to smakuje, ja lubię kwaśne rzeczy. Dobra, zalewamy sobie herbatkę i będziemy robić makijaż wspólnie. Ostatnio lubię się z Wami łączyć podczas robienia makijażu, bo mi tak przyjemniej czas leci. Przy okazji sobie rozmawiamy. Zrobiłam sobie tą herbatę, no poczekajcie, pokażę Wam, jak ona wygląda. Dobra, będziemy sobie robić makijaż i gadać, bo jadę do sklepu. Jadę do sklepu, jadę do sklepów, bo pewnie nie do jednego. Muszę sobie kupić produkty na polską wersję zupy tajskiej. Zobaczyłam genialny przepis, bardzo prosty przepis na zupę tajską po polskiemu, czyli po polsku, na TikToku. I stwierdziłam, że muszę ją jutro zrobić na obiad. Dzisiaj sobie robiłam podudzia, czyli te takie tak zwane pałeczki. Podudzia to są pałeczki, bo udka to udka, podudzia to są pałeczki, nie? Te takie mniejsze udka jakby. No to robiłam właśnie dzisiaj zapiekane w piekarniku ziemniaczki i surówkę z mix sałat. Powiem Wam, że ja bardzo ostatnio często kupuję, w sumie to cały czas, właśnie mix sałat. A to z roszponką, a to z rukolą. W ogóle to pusz mam taki na włosach, bo myłam włosy i oczywiście pojechałam w mokrych, bo miałam coś do załatwienia i po prostu mówię, dobra, wyjeżdżam, póki nie ma jeszcze korków, bo u nas tak godzina 15 to już są korki, to już jest szczyt i wtedy zazwyczaj, kochani, no stoicie godzinę w korku, więc stwierdziłam, że szybko pojadę załatwić jedną sprawę, którą mam do załatwienia. Pojadę przed tymi korkami.
No i co? I dlatego wyszłam z domu z mokrymi włosami. Oczywiście kaptur miałam na głowie, ale no taki mi się kurz przez to zrobił. A teraz jadę jeszcze raz, ale jadę już w sprawach bardziej przyjemnych, <laughs> czyli zrobić zakupy na jutrzejszą zupkę tajską. No i co miałam Wam powiedzieć, że właśnie kupuję sobie ten taki miks sałat w Lidlu z roszponką i z rukolą. I często właśnie sobie robię z nią sałatki, z tym miksem robię sobie sałatki, albo na kanapki na przykład też dodaję na kanapki, a najczęściej właśnie sałatki, bo powiem Wam, że u mnie rzadko kiedy jest druga, może rzadko kiedy jest zupa na obiad. Zazwyczaj robię drugie dania, bo są... Teoretycznie zupa jest szybsza, ale zupą się tak nie najecie, to po pierwsze, a po drugie jakoś tak, nie wiem, po prostu mnie bardziej smakują drugie, znaczy bardziej smakują, ja uwielbiam zupy, ale mam w sumie tylko ulubione trzy, bo jest to rosół, pomidorowa i ogórkowa. To są takie trzy moje ulubione zupy. Pomidorowa powiedziałam, rosół, pomidorowa, ogórkowa. No to trzy zupy mam takie ulubione. No i musiałabym tak naprawdę gotować cały czas trzy zupy pod rząd, cały czas, wiecie, pod rząd jakby, no nie? Jednego dnia rosół, drugiego pomidorówka, później ogórkowa i znowu rosół, pomidorówka. No bo mówię, to są takie trzy moje ulubione zupy i powiem Wam, że u nas dzieciaki na przykład bardzo lubią pomidorową, bardzo lubią ogórkową, o rosole to nawet nie wspominam, bo to chyba każde dziecko lubi. Ale częściej robię drugie, no bo po drugim to się jakoś tak człowiek dłużej jest syty po drugim daniu, więc no najczęściej jakieś mięso, jakieś ziemniaczki, ryż, kasza, z piekarnika najczęściej. No i słuchajcie, co miałam Wam powiedzieć, że właśnie dzisiaj robiłam sobie taki obiadek, właśnie te podudzia z ziemniakami, też bardzo szybki, bo to wiecie, do piekarnika same się pieką, tu tylko ziemniaki ugotować, zrobić sałatkę i to wszystko. Ale jutro to stoję przy garach i robię tą zupę tajską. Też jakoś długo przy nich nie będę przy niej stała, bo z tego co widziałam na TikToku, to ona się robi w 15-20 minut, więc nie jest to jakiś, wiecie, nie jest to czasochłonna potrawa, a smakuje obłędnie. Moja siostra bardzo często robi zupkę tajską w domu, tylko że ona to ma tak naprawdę wszystkie te produkty, które są w oryginalnej wersji zupy tajskiej, z racji tego, że mieszka gdzie mieszka, a tutaj u mnie no to może to być taka, że tak powiem, polska <laughs> wersja tej zupy, ale też sobie właśnie jutro odtworzę wersję z TikToka i też może Wam nagram. Także kurczaczka muszę sobie kupić, muszę sobie kupić przyprawy, warzywka, sos sojowy.
A w ogóle to dzisiaj wyczytałam. Nawet nie wiedziałam. No, przyznaję, że nie wiedziałam. Zazwyczaj przyprawy takie ostre, jak chili, kojarzyły mi się nie ze zdrowiem, właśnie z jakimiś chorobami, że to jakieś wrzody się robią, że właśnie z żołądkiem, wiecie, że po prostu jakieś problemy później macie gastryczne, macie problem z trzustką, no bo to ostre i w ogóle żołądek też nie lubi ostrego. A dzisiaj przeczytałam w gazecie, o właśnie tej, zaraz Wam pokażę. Dbam o zdrowie. Przeczytałam, że papryka ostra działa przeciwmiażdżycowo, słuchajcie. No, szkoda, że mój tata nie jadł ostrej papryki wcześniej, no bo on ma miażdżycę, niestety. Ma to taką zaawansowaną miażdżycę. Ale wiecie co, bo tam jest ta substancja, ta kapsacyina, czy tam jakaś już, wiecie, ja tego nie będę wycinać i tutaj robić z siebie lekarza, no ale wiecie na pewno o jaką substancję chodzi, najwyżej Wam tu napiszę. I ona właśnie działa przeciwmiażdżycowo. Przeciwdziała też zawałowi serca. I mój tata jadł w przeszłości, jak był młodszy, ale też w wieku takim podeszłym, bardzo dużo czosnku. Ja mu nie raz, nie dwa mówiłam, tato, przesadzasz z tym czosnkiem, bo on potrafił po 2-3 ząbki dziennie jeść czosnku. I mówię, tato, przesadzasz, zobaczysz, rozwalisz sobie żołądek, wątrobę, wszystko. I nie wiem, czy właśnie w czosnku to też nie jest ta substancja. Więc jeżeli byłaby, muszę to sprawdzić, bo teraz to nie mam jak, bo nagrywam i do Was mówię, a telefonem nagrywam, ale jeżeli ona jest w czosnku również, to wiecie co, to przeciwmiażdżycowe to jest pic na wodę. Bo mój tata naprawdę przez dobrych kilka lat, a tam pisze, że aby uzyskać efekt, to przez kilka tygodni, żeby jeść codziennie chili. I to oczywiście w takiej umiarkowanej ilości, wiadomo, bo to co za dużo, to niezdrowo. A mój tata przez kilka lat jadł czosnek. Codziennie, po 2-3 ząbki. I jakoś go to nie uchroniło przed miażdżycą, więc nie wiem. Może nie w czosnku występuje, a tylko w papryce ostrej. Ale ja od tej pory, bo ja lubię ostro zjeść, no ale nie gotuję ostro, bo dzieci nie lubią, Mariusz też nie lubi, więc nie gotuję ostro. Ewentualnie sama sobie tam dopieprzę na talerzu, ale generalnie nie gotuję takich ostrych potraw, jak chociażby zupa tajska, która jest ostra. No ale jutro gotuję tylko taką po prostu pół na pół, żeby nie była za ostra, najwyżej sobie ja doprawię na talerzu. I zobaczymy. Będę na pewno, słuchajcie, teraz częściej jeść paprykę chili. Ja śmieję się, czy to w ogóle faktycznie tak jest. No, to tak jak żurawina. Żurawina ponoć działa bardzo dobrze na Nasz układ moczowy. Bardzo dobrze działa na pęcherz, na ogólnie układ moczowy. Są jakieś tam badania, które potwierdzają, że codzienne spożywanie żurawiny przeciwdziała bla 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 i tak dalej, i tak dalej. Gdzieś tam ktoś, jeszcze jakieś badania były, że osoby z kamicą nerkową nie mogą spożywać. Gdzieś tam jeszcze jakieś badania są, że jednak mogą, bo to nie skutkuje kamieniami. Gdzieś inne badania potwierdzają, że wtedy się wytwarzają te kamienie, jak się za dużo tej żurawiny spożywa, więc to jest takie, wiecie, nie wiadomo komu wierzyć, bo tych badań jest cała masa, jedne mówią tak, drugie tak. Ale żurawinka jest zdrowa, tak samo właśnie papryka chili jest zdrowa, więc tak w umiarkowanych ilościach warto spożywać. Dobra, kochani, spróbujemy sobie tej herbaty, zobaczymy jaki aromat, Boże. Powiem Wam, że ja nie wiem, czy dobrze zrobiłam, że zalałam wrzątkiem, bo tak naprawdę no to... O, jaki kwasielec. O Boże. O Jezu. Kwaśny jak skurczysyn. O. Matko Bosko. Ja mam, zaraz Wam pokażę. Mam sok z żurawiny. Eka Medica. I to jest bez dodatku cukru, bez substancji konserwujących. Zawsze robię dzieciakom to do szkoły, w bidon. Sobie też tak samo piję codziennie. Nawet tutaj mam taką miareczkę specjalnie do tego, ale to ja to się nie sugeruję tą miarką. I ona nie jest taka kwaśna jak kurde te liofilizowane owoce, ale ponoć najzdrowsze są liofilizowane owoce. Więc ja się tego trzymam. I kupiłam, zamówiłam. W ogóle to nie zamówiłam sobie białka wegańskiego, muszę sobie zamówić i poszukać takiego bez soi, bo niestety większość tych białek wegańskich jest na bazie soi. A ja bym, no właśnie, ja nie mogę spożywać ze względu na tarczycę, a powiem wam, że bardzo ubolewam nad tym. Dlaczego? Dlatego, że ja bardzo lubię tofu. Bardzo lubię tofu. Ja bym mogła tofu jeść codziennie. Ja wiem, że to jest bezsmakowe. Znaczy, teoretycznie jest bezsmakowe, ale jak sobie je odpowiednio przyprawicie, to wtedy ma zajebisty smak, więc no ja uwielbiam, ale przy chorobach tarczycy nie jest wskazane jedzenie właśnie tofu. Także ja sobie pozwalam tam raz w miesiącu, żeby sobie kupić i zjeść. Ja sobie po prostu grilluję, robię takiego jakby na obiad, nie? Taki jak a la kotlecik, coś takiego. Ewentualnie sobie kupuję ze 2-3 paczki i robię obiad po prostu dla wszystkich. Kroję na takie kosteczki, to jest taki jakby smażony kurczak, coś takiego, nie? Dzieci na przykład bardzo lubią tofu.
Dzieciakom na przykład bardzo smakuje. Zresztą dzieciakom moim to mało, mało co nie smakuje. One wszystko jedzą. Tak naprawdę wszystko. Oj, coś mi się tutaj... Coś mi się tu kuźwa podziało. Coś mnie swędzi. Dobra. No i widzicie, przedwczoraj myłam włosy, dzisiaj musiałam umyć ponownie, ale dzisiaj już nie olejowałam, tylko po prostu poszłam pod prysznic i umyłam pod prysznicem od razu głowę i przy okazji nałożyłam sobie maskę i tyle, bo nie bawiłam się dzisiaj w olejowanie. Też niech te włosy trochę odpoczną od olejowania. Ubiorę się dzisiaj, bo dzisiaj w ogóle też, nie powiedziałam wam, mam imprezę szkolną, więc dzisiaj ubiorę się w tą sukienkę, którą Wam... Nie pokazywałam tej sukienki. Pokażę Wam właśnie sukienkę, którą kupiłam w H&M-ie. W H&M-ie ją kupiłam. Ej, gdzie ja kupiłam tą sukienkę? W Reserved, nie w H&M-ie, w Reserved. No, także się ubiorę w tą sukienkę, zrobię Wam taki outfit. I kupiłam sobie kozaki, ale to już nie w Kielcach teraz, tylko tutaj u nas. Kupiłam sobie kozaki takie za kolano, do kolan, za kolano, tylko że na płaskiej podeszwie. Kupiłam sobie je ze względu na to, że polubiłam się z takimi butami. A że te, które mam z CCC na obcasie, one na dłuższą trasę się nie nadają, bo nogi po prostu bolą, wiadomo. Ja nie jestem nauczona na obcasie chodzić. Ja od czasu do czasu jak sobie pójdę, to jest cud, bo zazwyczaj chodzę sobie w tych takich moich butach zimowych, czarnych, ewentualnie w traperach. Nie lubię po prostu chodzić na obcasie. I kupiłam sobie te buty na płaskiej podeszwie ze względu na to, żeby właśnie sobie chodzić częściej w takich butach, bo się polubiłam z takimi butami. One pasują zarówno do spodni, jak i do sukienek, spódniczek, ogólnie do takich stylizacji bardziej eleganckich. Także Wam też dzisiaj pokażę te buty. Oczywiście w nich wychodzić nie będę dzisiaj, bo do tej sukienki pasują bardziej te buty na obcasie, ale ogólnie Wam przymierzę i zobaczycie te buciki, które sobie kupiłam tutaj u nas stacjonarnie. Dobra, ja już zakończę sobie makijaż poza kamerą. Do Was się odezwę, jak już będę właśnie zakładać sukienkę. Nagrywamy, co znajduje się w mojej torebce. Przed chwilą czytałam wiadomość od Angeliki, która mnie o to poprosiła, więc na spontanie lecimy. Nic stąd nie wyjmowałam. Widzicie, nawet sierść mojego kota się znajduje <clears throat> w torebce, więc portfel, proszę bardzo, portfel Mojito. Czy chcecie również, co się znajduje w moim portfelu? Tutaj jest szczotka i lusterko. Tutaj również lusterko. I uwaga, wyjmujemy wszystko. Boże.
I jeszcze jedno. Chusteczki. W sumie to jedna. No i to jest wszystko, co <laughs> znajduje się w mojej torebce. Czyli krem do rąk z olejem migdałowym nawilżający z Cien. Bardzo polecam, bardzo ładnie pachnie i nawilża. Dwa takie same błyszczyki do ust, konturówka z Catrice Kiko, Nivea i długopis, bo też się, w sumie to nie też, tylko w sumie zawsze się przydaje. To jest wszystko, co znajduje się w mojej torebce. To jest właśnie ta sukienka, którą sobie kupiłam w Reserved. Tak ona wygląda. I kosztowała, to jest nawet cena 89 zł. Zakładamy. Tak wyglądają te buty. Widzicie, one są na płaskiej podeszwie. Tutaj z tyłu mają wiązanie. Kurde. O, nie, to praktycznie się, powiem Wam, je wsuwa. No cóż z tego, że tutaj jest jakiś tam, wiadomo, suwak, ale tak naprawdę to wsuwacie, bo taki materiał mają. O. Oczywiście ja w nich nie będę szła dzisiaj, ale Wam chcę pokazać, jak po prostu w nich wyglądam. Jeszcze drugiego moje założę na mojego haluksa. Zobaczcie, jaki mam haluksa. Jezu, straszny mam haluks. A to wszystko po mojej maderowej. Moja mama ma. I ja też mam. I moja siostra ma. Dobra. I uwaga, uwaga. Widzicie, one są za kolano. O. Tak to wygląda. O. No, oczywiście nie pasują do tej sukienki z tego względu, że są na płaskim obcasie i to czerwone tak tutaj niekoniecznie pasuje. Ale ogólnie to do spodni fajnie będą wyglądać. Jezu, ale mam brudne lustro. Przepraszam Was z góry za to lustro. No, tak to wygląda. Dobra, zdejmuję, zakładam swoje. W sumie najpierw idę sobie zrobić włosy, umyję lustro i Wam się pokażę. Nie zakładałam jeszcze butów, bo chciałam Wam się pokazać w samej tej sukience. Widzicie, że rękawki są prześwitujące, także rączki mi widać. <laughs> Też zrobiłam sobie już włosy, pełen makijaż, bo nałożyłam sobie już pomadkę. No i tak ta sukienka wygląda, także zakładam buty i jadę.
Wróciłam, kochani, do domu. Jest tak późno. Mamy godzinę 22. Co prawda, no wróciłam jakieś 10-15 minut temu, ale byłam tak. Byłam w Dino, byłam w Lewiatanie, byłam w Carrefourze, byłam w Lidlu. Koniec końców kupiłam wszystko w Carrefourze. Znaczy nie wszystko, bo tak. Fasolę szparagową, taką mrożoną, kupiłam w Dino, bo była w Lewiatanie. W Dino kupiłam pierś z kurczaka. I chciałam kupić tam, ewentualnie w Lewiatanie, właśnie te pasty, curry, czerwoną i zieloną. Nie było. Pojechałam do Lidla. Nie ma. Pojechałam do Carrefoura. Słuchajcie, za 20 minut łaziłam po Carrefourze i szukałam tych past. Byłam pewna, że te pasty będą w słoikach. A tych past nie było w słoikach. Tylko wiecie w czym? Ja wam pokażę, w czym była ta pasta. Ogólnie kupiłam makaron ryżowy dwa razy, bo no z makaronem właśnie zrobię tą zupkę. Kupiłam papryki, dwie czerwone. Włoszczyznę kupiłam w Lewiatanie, więc mam i seler, i marchewkę. Tutaj są pieczarki. I zobaczcie, w czym była pasta. Ja zawsze kupowałam pastę w słoikach, pastę curry, zieloną i czerwoną, a tu była w takim czymś, jak zupka chińska. Może nie jak zupka, jak gorący kubek. Zielona i czerwona. Dobra, mam pastę curry. Tutaj są przyprawy do kuchni chińskiej. Proszek do pieczenia, bo też będzie potrzebny. Byłam zaszokowana, ale tak. Bardzo dobry skład mleczka kokosowego, słuchajcie, woda i kokos. Nic więcej, żadnych stabilizatorów, żadnych tych gum, jakaś guma guar, to tego nie ma. To jest kokos i woda. Limonka, bo będzie nam potrzebna, żeby przełamać właśnie smak mdły mleczka kokosowego. I sos sojowy jasny. A i tutaj awokado, to już tak do kanapek. No, także zapłaciłam za te zakupy 60 zł. Pomijając właśnie awokado, no to 58 zł. Plus 30 zł dałam za fileta z kurczaka, bo kupiłam takie podwójne 4 części. Wiadomo, że nie wszystko zużyję, ale no kupiłam więcej. Szparagowa kosztowała 5 zł, więc w sumie to nie... Ile ja zapłaciłam? Niecałą stówkę za tą zupę tajską, gdzie tak naprawdę zupa tajska do tanich nie należy w restauracji. Jakbym poszła do restauracji, jakbyśmy poszli w czwórkę, no to by nas na pewno więcej wyniosła. Tutaj przynajmniej gotujecie tyle, ile chcecie, bo ja dużo jej ugotuję. Dodatkowo wiecie, co jecie, bo to są produkty wasze, sprawdzone, przyprawy, wszystko.
No i jest taka też taka satysfakcja z tego, że zrobiliście sobie to sami, nie? No, także ja jutro sobie przed paznokciami, bo jutro mam paznokcie, przepraszam, o, dawno nie było odbijania. <laughs> Jutro mam paznokcie, więc w ogóle to mi się tak złamał ten paznokieć. Kciuk mi się złapał. Ciekawe, ile mi zejdzie jutro, bo jutro mam też wizytę u lekarza, więc mam nadzieję, że się wyrobimy z tymi paznokciami. No i jutro wstaję rano i gotuję zupkę tajską. No. Także kochani, widzimy się jutro rano przy garach. Dobranoc, ja już uciekam pod prysznic i spać. Dziewczyny, bardzo Wam polecam te pianki z Cien, z Lidla. Tu mi się kończy już pianka oczyszczająca z pomarańczą, witaminą C i kupiłam sobie nową oczyszczającą z algami i kwasem hialuronowym do cery suchej. Są tanie, 10 zł kosztują, a naprawdę bardzo dobrze mi się sprawdzają. Mają dobry skład. Takie sobie zrobiłam pazurki dzisiaj. Zobaczcie, jakie ładne. Bardzo mi się podobają. Zielony, taki jasny kolor, ale z efektem syrenki i zobaczcie, jaki kolorek powstał. Mieni się czasami na niebieski, przynajmniej tak tutaj widzę w aparacie. I taki ciemny, taka butelkowa zieleń. Bardzo ładny, powiem Wam, no, mieni się na niebiesko też. Także efekt syrenki, takie coś zrobił. Byłam na siłowni, ale później do Biedronki skoczyłam, kupiłam sobie balsam, bo mi się już skończył. I to jest takie ultra regenerujące mleczko do ciała z Eveline z 5% mocznikiem. No, bo zimą to wiecie, ta skóra jednak jest przesuszona bardziej niż zwykle. Zrobiłam trening i słuchajcie, tą zupkę ugotowałam. I słuchajcie, wyszła bardzo, bardzo dobra. Nie za bardzo pikantna i nie mdła. I ta limonka bardzo pomogła w tym, żeby właśnie Przez mleczko kokosowe ten smak nie był taki mdły, bo wiadomo, że mleczko kokosowe daje taki smak mdły, ale to fajnie tak właśnie z tą limonką fajnie się tak przegryzło i super smak naprawdę. Także zrobiłam z tym makaronem ryżowym i wyszła taka na wpół ostra, żeby też nie była za ostra, bo wiadomo, że dzieciaki jadły i zjadły całą. No i mięsko w ogóle jakie wyszło cacy, powiem Wam, mięciutkie. Jezu, tak delikatne mięso wyszło, że aż w szoku byłam. No, bardzo dobra ta zupka mi wyszła. I słuchajcie, robiłam z przepisu z TikToka, aczkolwiek obejrzałam raz. Przedwczoraj chyba obejrzałam sobie ten filmik, raz. I już do niego nie wracałam, po prostu zrobiłam z pamięci. Bardzo łatwo jest zrobić tą zupkę, ale oczywiście Wam nie podlinkuję, bo nie znajdę tego. Chyba że... Ale jakbym miała to podlinkować? Nie, nie podlinkuję. Ale widzieliście, jak robiłam. Widzieliście, bo wszystko krok po kroku pokazywałam. Jak macie jakieś pytania, to najwyżej możecie mi tutaj zadać w komentarzach, to Wam napiszę. Dobra, kochani, także ja uciekam już do łóżka, żeby zmontować Wam tego vloga, bo będzie trochę długi, tym bardziej, że trochę tych plików mam, chociażby właśnie z gotowania. Trochę tych plików mam. Idę się wykąpać w pierwszej kolejności, bo teraz jadłam. Idę się wykąpać, zmyć makijaż i do łóżka przerabiać film. Także bardzo Wam dziękuję za obejrzenie. Dajcie znać, jak Wam się podobają moje pazurki, ale jestem w nich zakochana. Jeszcze dodatkowo to, że są takie króciutkie. No, także tak wyglądają. Jeszcze takie zimowe, bo to taka butelkowa zieleń pasuje jako taka jakby choinka, nie? A to jest tak naprawdę bardzo jasny zielony, o taki jak mój szlafrok. I zobaczcie, z efektem syrenki powstał taki kolorek, bardzo ładny. No i słuchajcie, tyle. Także dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego vloga. Widzimy się niedługo w kolejnym nowym odcinku. Trzymajcie się cieplutko, buziaczki i pa pa.